We've paid our dues in blood and bullets.
Fallout 4 doczekało się kolejnego rozszerzenia.
This is our fight.
DLC o nazwie Far Harbor przynosi nas na zupełnie nowy kawałek lądu.
Our island. Not yours.
Zanim to jednak następuje, wita nas quest, który swoim idiotyzmem <laughs> zniechęcił mnie na kilka chwil do dalszego obcowania z tą grą, pomijając już fakt, że nigdy nie uważałem, żeby Fallout 4 był jakiś wybitny.
The fog could do a number on you.
No więc tak, by rozpocząć Far Harbor, musimy się najpierw udać poza mapę. Chciałbym wam pokazać gdzie dokładnie, no ale rozumiecie, to jest poza mapą, więc nie mogę wam pokazać. Trzeba więc iść.
Where is she? Where is my daughter?
Spotykamy tam rodzinę, która straciła córkę, ale za cholerę się tak nie zachowuje.
It's not for hours. Stop. You need sleep.
No okej, jak wchodzimy na ich ganek, to są tam jakieś krzyki, cierpienie, ale kiedy stajemy już w progu i się z nimi witamy, to od razu podejrzewają, że jesteśmy domokrążcą, więc nie warto z nami rozmawiać.
She's out there, Raiders. Someone has her. Raiders? What gun is Who are you? I'm sorry, but we don't have time to listen to your paradigms or wherever you're from.
Tak jakby domokrążca nie mógł pomóc, nie wiem, albo mieć jakieś informacje, po co więc pytać?
You were down
No ale dobra, jako profesjonalny detektyw od razu upominam się o zapłatę i dowiaduję się, że życie ich córki jest warte jakieś 350 kapsli.
350 caps. You want to find your daughter, right? I am not going to barter with my daughter.
Ba, ojciec jest w stanie zrezygnować z moich usług, gdy poproszę o więcej.
The offer you is more than 300 caps.
To nic, że chwilę później oddaje mi swoją łódź z zaawansowanym systemem nawigacji i jakimiś tam innymi pierdołami, która warta jest pewnie jakieś 380 tysięcy razy tyle.
Take it or leave it. I'll find her. Don't you worry. Thank you. Her room is upstairs, if that.
Kapsle to kapsle.
Why would she leave without telling us?
Okej, są więc sknerzy, ale to nie wszystko.
Maybe we...
Szybko dochodzimy do tego, że rodzice mają jakieś podejrzenia, ale nie chcą nam do końca powiedzieć, o co chodzi.
Never mind. Don't worry.
Every detail is important, Mrs.
Powód? Mówi, że nie chce nam zaprzątać głowy podczas śledztwa jakimiś
Ackerman. Don't hold back.
No, I don't want to distract you.
pierdołami. Kto pisał ten scenariusz? Ale, ale.
Every detail.
Przygoda detektywa dopiero się zaczyna.
No, it's not.
Szybko dowiadujemy się, że jakieś poszlaki możemy znaleźć w przydomowym hangarze. W sumie w promieniu kilkuset metrów nie ma tam nic innego. W hangarze znajdujemy tajemniczy safe, do którego nie mamy jednak klucza. Jest na nim jednak notatka, że klucz jest niedaleko, jest jak z obrazka. I zgadnijcie co, niedaleko jest obrazek, a w jego ramce tak, klucz. Voila. Znajdujemy w sejfie taśmę z informacją, gdzie udała się córka. Podsumowując, zrozpaczona rodzina wynajmuje detektywa, by ten przeczytał leżącą na wierzchu notatkę o tym, że klucz jest niedaleko.
Project log? Myself. I never really thought about you or what I meant.
Nie chcą mu też za wiele zapłacić, ale oddają mu swoją łódź.
God.
Uważają też, że szczegóły ich relacji z córką nic nie znaczą, więc wolą utrudniać śledztwo, nic nie mówiąc.
I raised I was right about the ring.
No, iście epicki początek przygody. Na szczęście później jest już nieco lepiej, ale o tym już w nadchodzącej recenzji.